Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Eufemizmem jest stwierdzenie, które przypisujemy Hiramowi Johnsonowi, który stwierdził, że pierwszą ofiarą wojny jest prawda. To stwierdzenie towarzyszące ludzkości od wielu lat znajduje swoje potwierdzenie także i w czasach nam współczesnych, gdy z zapartym tchem obserwujemy wojnę toczącą się na Ukrainie. W polskich mediach, które codziennie docierają do milionów Polaków, często przywoływane są wspaniałe opowieści wojenne, które jednak często nie wytrzymują zderzenia z rzeczywistością. Przykłady można by mnożyć: Duch Kijowa, który zestrzelił dziesiątki rosyjskich samolotów, obrońcy Wyspy Węży, którzy na wzór bohaterów obrony Westerplatte najpierw co do jednego polegli na polu chwały, a potem odrodzili się w cudowny sposób i nawet zostali zwolnieni z rosyjskich obozów jenieckich, by powrócić na Ukrainę i tak dalej, i tak dalej. Nie oznacza to jednak, że druga strona tej wojny, której w Polsce tradycyjnie przypisuje się wszystko co najgorsze, z tych ważnych zarzutów to zabrakło chyba jeszcze tylko ludożerstwa, ale poczekajmy kilka miesięcy, przyjdzie i na to pora, w swoim przekazie nie kłamie. Wprost przeciwnie, choć kłamstwa rosyjskie są raczej proste do zweryfikowania i podobnie było w tym przypadku, który uszedł uwadze krajowych rozgłośni i redakcji, które od wielu miesięcy wzorem proukraińskich lobbystów w amerykańskim kongresie domagają się, by świat Zachodu dał Ukrainie samoloty F szesnaście, co zresztą było życzeniem samych Ukraińców. No i można powiedzieć, że niektórzy rosyjscy użytkownicy Twittera poszli dość daleko i spełnili oczekiwania Ukraińców. W ostatnich dniach maja bieżącego roku na rosyjskim Twitterze dużą popularność zdobył wpis, zgodnie z którym w rejonie Bachmutu, który został opuszczony przez większość oddziałów ukraińskich, które toczyły ciężki i krwawy bój o to siedemdziesięciotysięczne w czasie pokoju miasto, miało dojść do zestrzelenia samolotu F szesnaście dostarczonego Ukrainie przez bliżej nieokreślone państwo NATO. Warto tu wspomnieć o tym, że zestrzelenie samolotu miało zostać dokonane za pomocą nie byle jakiego sprzętu, bo pocisku manewrującego Kindżał, który w ostatnich tygodniach stał się bohaterem medialnych doniesień za sprawą informacji o skutecznym zwalczaniu pocisków tego typu przez amerykańskie zestawy przeciwlotnicze i przeciwrakietowe Patriot. Niestety, gdy już wydawało się, że ukraińska stolica jest bezpieczna, okazało się, że Rosjanie najpierw przeprowadzili zmasowany atak, w wyniku którego uszkodzili jeden z dwóch wykorzystywanych przez Ukraińców zestawów Patriot, a w ostatnich kilku dniach maja przeprowadzili także ciężkie ataki na Kijów, w wyniku których doszło do uszkodzenia kilku budynków mieszkalnych, na które spadły szczątki zestrzelonych dronów i rakiet przeciwlotniczych używanych przez samych Ukraińców. Na odpowiedź Ukraińców nie trzeba było długo czekać, gdyż na przełomie maja i czerwca w polskich mediach w pewnym stopniu ku podtrzymaniu morale podano informacje o ukraińskich atakach na Moskwę. Tak czy inaczej, pociskowi manewrującemu Kindżał anonimowy rosyjski użytkownik Twittera przypisał teraz nową rolę broni przeciwlotniczej. Pomijając już sam fakt, że ów pocisk nie był nigdy projektowany z myślą o walce powietrznej, to trzeba wspomnieć o jeszcze jednej kwestii, na którą uwagę zwrócili sami Ukraińcy na portalu Ukrinform, którego polska wersja językowa stała się głównym źródłem do stworzenia tego materiału. Doniesienie o zestrzeleniu F szesnaście pod Bachmutem to fake news. Pomijając już fakt, że pocisk manewrujący Kindżał nie jest stworzony do podobnych działań, a jego użycie byłoby chyba tylko aktem marnotrawstwa cennych zasobów, to w całej historii pojawia się jeszcze kilka wątków. Otóż twitterowy wpis dotyczący całego wydarzenia został opatrzony zdjęciem rozbitego samolotu F szesnaście, który, jak słusznie zauważono na portalu Ukrinform, jest maszyną, która rozbiła się podczas kołowania na pasie startowym. Samolot należał do Sił Powietrznych Tajlandii i odniósł niezbyt poważne uszkodzenia, co doskonale widać na zdjęciu wykorzystanym przez anonimowego rosyjskiego użytkownika Twittera. Ponadto widoczne w tle zabudowania przywodzą na myśl zupełnie inną stronę świata niż okolice Bachmutu. Idźmy jednak dalej. Okazuje się bowiem, że informacja ta została jakoby potwierdzona przez Washington Post, a także przez Russia Today. Nie trzeba było wiele czasu, by stwierdzić, że żaden z tych portali nie podał podobnej informacji. Zamiast tego warto zwrócić uwagę na inny fakt, a mianowicie Ukraińcy w swoim wyjaśnianiu fake newsa także wrzucają wiadomość, która nie do końca jest potwierdzona. Jak powiedziałem na wstępie niniejszego materiału, kłamią obie strony. Dlaczego? Chociażby dlatego, że realizują w ten sposób swoje potrzeby i tak jak Rosjanie skłamali, wypuszczając w przestrzeń internetu informację mówiącą o zestrzeleniu F szesnaście przy użyciu pocisku Kindżał, tak Ukraińcy wypuścili przy tej okazji informację o trwających na zachodzie szkoleniach pilotów ukraińskich, którzy już niebawem mają przesiadać się na samoloty F szesnaście. Jest tylko kilka problemów, o których nikt nie pamięta, albo co bardziej prawdopodobne, nie chce pamiętać. Po pierwsze, stanowisko władz amerykańskich, które nie tyle powiedziały, że wyrażają zgodę na przekazanie samolotów F szesnaście, których zwłaszcza jeśli chodzi o maszyny starszych wersji Amerykanie mają bardzo wiele i część z nich składują na pustynnych składnicach, ile stwierdziły, że nie mają nic przeciwko temu, by państwa członkowskie NATO przekazywały Ukrainie swoje samoloty. Na mocy umów międzynarodowych Amerykanie mają prawo nie zgodzić się na odsprzedanie lub przekazanie stronie trzeciej sprzętu wojskowego zakupionego w Stanach Zjednoczonych. I w ostatnich tygodniach pojawiła się jasna deklaracja Amerykanów skierowana do państw członkowskich NATO, że Amerykanie nie mają nic przeciwko temu, by inne państwa przekazały Ukrainie swój sprzęt. Takie rozwiązanie było już zresztą proponowane przez samego producenta, czyli koncern Lockheed Martin, który już na początku bieżącego roku deklarował, że wesprze państwa, które przekażą Ukrainie swoje samoloty F szesnaście dostawami nowych maszyn tego typu zbudowanych w wariancie Block siedemdziesiąt siedemdziesiąt dwa. Niestety, o czym przedstawiciele koncernu zapomnieli dodać, dostawa samolotów, które zastąpią przekazane na Ukrainę samoloty, nastąpi najwcześniej za kilkanaście miesięcy, co wynika z obciążeń linii produkcyjnych koncernu, który wprawdzie otwiera wciąż nowe linie, ale nadal nie może wyrobić się z zamówieniami dla U S Air Force, które chcą przeprowadzenia modernizacji swoich maszyn, a także kontrahentów zagranicznych, którzy już wcześniej ustawili się w kolejce po F szesnaście Viper. Po drugie, jak wszystko na to wskazuje, ukraińscy piloci nie są jeszcze szkoleni na samolotach F szesnaście, więc cały kilkunastomiesięczny czy nawet kilkuletni program szkolenia nie jest realizowany. Przyznali to oczywiście nie wprost sami Amerykanie, którzy stwierdzili, że Pentagon dopiero opracowuje program szkolenia ukraińskiego personelu latającego i technicznego, który ma być przygotowany do obsługi wielozadaniowej platformy, jaką jest samolot F szesnaście. Temat ten w dziesiątym czy jedenastym rzędzie pojawił się także w polskich mediach, ale nie przebił się do tak zwanego mainstreamu. Dlaczego? Głównie dlatego, że nie odpowiada prowadzonej obecnie w Polsce narracji, która sugeruje, że cały Zachód nic innego nie robi, jak tylko siedzi i duma, jakby tu jeszcze umęczonej Ukrainie pomóc. Tak nie jest. Po trzecie, przekazanie samolotów Ukrainie to problem, z którym nie bardzo jest komu sobie poradzić. Polska ma czterdzieści osiem samolotów F szesnaście, z czego część według różnych opinii jest niezdatnych do lotu. Pojawiają się jakoby potwierdzone i pewne głosy, że dwa samoloty nie nadają się do lotu. Ja znam również głosy mówiące, że maszyn tego typu do lotu dostępnych jest znacznie mniej, Są to jednak źródła nieweryfikowalne, stąd też pozostańmy przy liczbie czterdzieści osiem samolotów. W chwili obecnej są to najlepsze polskie samoloty bojowe. Ponadto w okresie przejściowym, jaki nastanie po wycofaniu migów dwadzieścia dziewięć, wprowadzeniu F A pięćdziesiąt, który z prawdziwym myśliwcem, jakim jest F szesnaście, ma tyle wspólnego, że trochę podobnie wygląda, a przy jego powstaniu duży udział miał koncern Lockheed Martin. No i w dalszej perspektywie, w oczekiwaniu na dostawę F trzydzieści pięć, przekazywanie samolotów polskich Ukrainie byłoby sporym błędem. Rumunia, która dopiero co pozyskała F szesnaście z Norwegii i wykorzystuje je do zastąpienia wycofanych niedawno ze służby liniowej migów dwadzieścia jeden, też raczej nie będzie kwapiła się do przekazania swoich samolotów Ukrainie. Bułgaria już rok temu powiedziała jasno, że samoloty da, ale najpierw to mają się u nich pojawić maszyny, które je zastąpią. Jak dojdzie do wymiany i bułgarski pilot będzie miał na czym latać, to proszę bardzo, Bułgaria chętnie odda co ma. Tak przy okazji, to koniec maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i te głośne deklaracje polskich generałów, że Bułgaria przekazuje samoloty. No śmiechu warte. Tak czy inaczej, jeśli wierzyć serwisowi Bloomberg, Holandia, która ma na stanie czterdzieści dwa samoloty F szesnaście, z tego dwadzieścia cztery w czynnej służbie, gotowa jest przekazać osiemnaście samolotów F szesnaście na Ukrainę. Szansa na dostawy jest, ale jeszcze dość odległa. Trzeba czekać. Na zakończenie warto dodać, że Ukraińcy troszeczkę sparzyli się na planowanym pozyskiwaniu amerykańskiego sprzętu, bo stanowcze, ale nad wyraz kulturalne nie powiedzieli im w tej kwestii Finowie, którzy będą powoli rezygnować z samolotów F A osiemnaście Hornet używanych przez to państwo. Niejako w odpowiedzi na nie tyle odrzucenie ukraińskich starań, czy nawet sprzeciw wobec oczekiwań Kijowa, ten sam Kijów zaczyna szukać kolejnych okazji do pozyskania zachodnich samolotów. Tym razem zainteresowanie władz ukraińskich skupiło się wokół samolotów Eurofighter Typhoon, o przekazanie których władze ukraińskie zwróciły się do Niemiec i Wielkiej Brytanii. Jak to się skończy, trudno powiedzieć. Tak czy inaczej mam nadzieję, że dzisiejszy materiał był dla Państwa interesujący. Jeśli tak było, to zachęcam do śledzenia kanału i jego zasubskrybowania. Zapraszam także do wsparcia mnie poprzez postawienie mi wirtualnej kawy. Aby to zrobić, wystarczy kliknąć w link znajdujący się w opisie filmu lub w stylizowaną filiżankę kawy, która właśnie teraz powinna pojawić się na Państwa ekranach. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale, który przy odrobinie szczęścia powinien pojawić się na kanale już jutro. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia się z szanownym Państwem. Trzymajcie się tam na tej YouTubie. Cześć.